Siemaneczko, jak nasze otoczenie wskazuje, jesień is here i bardzo dobrze się składa, bo ja uwielbiam tę porę roku. W związku z tym zapraszamy Was na shopping pod tytułem Laura Starter Pack, edycja jesieniara. Kto w to wchodzi? To co, lecimy? Woo! Myślimy jesień, wyobrażamy sobie piękne, przytulne, mm, takie otoczenie, interior w domu i w związku z tym, kochani, kocyki, kocyki, podusie. Ja nawet zresztą mam już taką w domu, dynię, proszę bardzo, prezentacja, która... Siatkarka, szczypiornistka ex, zobaczcie. Mam nawet w domu taką właśnie oto poduszkę i ona <laughs> przepięknie wygląda, więc totalnie y, polecam Wam ten produkt. Ale i też zobaczcie, znajdziecie dużo kocy, ale tutaj mówimy o moich hitach. W związku z tym następnym stepem będą e, świeczki. Uwielbiam świeczki, uwielbiam, kiedy pięknie pachnie e, w pomieszczeniu. W związku z tym teraz będziemy na tropie poszukiwania i na gorąco wybierzemy mój top of the top. O, zobaczcie w ogóle jaki fajny, bordowy taki słoiczek. Tutaj wino grzane, ale ja gdzieś za winklem, słuchajcie, dorwałam ten oto właśnie e, piękny, piękną świecę, która pachnie przepięknie i jest dość duża, więc y, też lubię właśnie takiej większej pojemności e, produkty do domu. Także koniecznie sobie powąchajcie to następnym razem i kupcie od razu, bo gwarantuję Wam, że ta przestrzeń Wasza będzie po prostu iście, iście jesienna. Okej, i lecimy dalej, kochani. Okej, mamy kocyk, podusie, e, pięknie, ładnie pachnie nam w pokoju. I teraz co? Napiłabym się wtedy pumpkin spice latte. W Sinsayu jest, y, pojawia się często motyw grzyba and I think that's so freaking cute. W związku z tym, słuchajcie, ja stawiam na ten czerwony kubek pod tytułem Muchomor. How cool is that, co? Wyobrażasz to sobie? Także polecam Wam bardzo to. Leciutki i pojemne. Zobaczcie, wielka pojemność. Także okej. Napiłam się, ogrzałam się w domu, ładnie pachnie. Co dalej? Sweter, jak widać. Także chodźcie teraz ze mną na swetry, które notabene są tuż obok nas i tutaj mój faworyt totalny. Słuchajcie, paski jest super e, classy temat, ponieważ on jest ponadczasowy, a teraz szczególnie wraca e, ten trend e, z powrotem, akurat na jesień, także jeśli czegoś szukacie, do tego ten złoty element, który nadaje elegancji właśnie temu sweterkowi, no to jest wasz. Kocham! No dobra, to tutaj ciepło i na dole jakieś może skarpetki jesieniarskie. Ej, nie, stop, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jeszcze tutaj na gorąco. To są lampki?
Tak, to są lampki grzybki w takim pięknym pistacjowym kolorze. A może i to mm, kolor matchy. Jak wiecie, kocham matchę, także zobaczcie, później one się tak oświetli. To jest cool. Tak jakby lekko modern style, ale też się wpasuje w tą jesień. Także zobaczcie, to jest aktualnie w Sinsayu. Kocham to. Od razu biorę pod pazuchę i do, do domu kradnę. Słuchajcie, yy, też widziałam, zresztą u Was na profilu, że są te buty takie mm, ocieplane miśki, także do roboty podbiegniemy trochę, <laughs> trochę kardio o poranku w Sinsayu. Słuchajcie, gdzieś one tutaj były. E, One się też przydadzą do każdej stylizacji właśnie i do sweterka, i do shortów, i do dłuższych e, właśnie takich spodni i tutaj właśnie one są w obu opcjach kolorystycznych. I gdybym miała w sumie wybierać jedną parę, to chyba bym poszła właśnie w te karmelowe. Cozy as hell! No, jesieniara starter pack, dajcie mi znać, co o tym sądzicie i nie idź do Sinsaya, tylko po to biegnij. Bye!